Moi drodzy kochani, ja, ściągnijmy to. Jestem. Nie było mnie. Nie było też kanału pięć M dwa przez ponad trzy miesiące, bo tyle upłynęło od publikacji ostatniego filmu. Jeżeli milczę, to znaczy, że nie mam nic do powiedzenia. Ale teraz mam. Wracam z nową serią. Nowa strugnica w warsztacie. Stara, fajna i chciałem wam pokazać, w jaki sposób zabrałem się do przywrócenia jej do życia. Na dobre. Jedziemy. Moja nowa strugnica. Według polskiej literatury to strugnica typu wiedeńskiego. Według niemieckiej to strugnica typu niemieckiego. Według reszty świata to strugnica typu skandynawskiego. Moim skromnym zdaniem można tą strugnicę nazwać po prostu strugnicą bałtycką, ponieważ powszechnie występuje w basenie Morza Bałtyckiego, <laughs> chciałem powiedzieć Śródziemnego, w Danii, jak i w Niemczech, jak i w Finlandii, w Polsce, na Łotwie, w Estonii. Także myślę, że to określenie jest dosyć adekwatne. Strugnicę kupiłem w stanie oryginalnym, z praktycznie wszystkimi elementami, które powinna posiadać. Natomiast jej stan jest, delikatnie mówiąc, no, będzie wymagała sporo uwagi. Udało mi się zlokalizować jedną nalepkę papierową, dzięki której być może będzie można powiedzieć cokolwiek na temat budowy tej strugnicy, na temat miejsca pochodzenia tej strugnicy. Ale najpierw trzeba ją oczyścić. Wy tego raczej nie widzicie, ale mogę wam powiedzieć, że strugnica została zbudowana w Lipsku i sądząc po, po gotyckiej czcionce, no, stawiam na okres międzywojenny, czyli myślę, że pomiędzy tysiąc dziewięćset dwadzieścia a tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, ale to tylko hipoteza.
Wszystkie elementy, łącznie z dnem narzędni, są wykonane z buczyny, z drewna bukowego. No i to dobrze świadczy o producencie. Można sobie zadać pytanie, czy to jest strugnica, która była wyprodukowana w jakimś małym warsztacie, lokalnie, czy może przez jakiegoś większego producenta. Ciężko powiedzieć. Na pewno do jej budowy nie były użyte ciężkie maszyny, raczej e, urządzenia typu piła taśmowa, ewentualnie strugarka, być może grubościówka. Praktycznie wszystkie połączenia wykonano ręcznie, bez e, jakichś ciężkich frezarek. Ta jest inna. Ta jest dłuższa. I ma większy łeb. Hm. Jest jakiś powód? Czy po prostu taką mieli? Yy, a tak a propos samych śrub do drewna, wkrętów. No, solidna robota. Kwadratowe łby. Coś, co dzisiaj jest już chyba tylko do spotkania przy ręcznej robocie wykonanej przez kowala. Bardzo ładne. Co ciekawe, tutaj była podkładka, a tutaj nie. Więc myślę, że ktoś już tutaj wcześniej dubał, bo sądzę, że wszędzie były podkładki. Ktoś coś tutaj... No dobra. Trzeba jakoś wykręcić tą śrubę. Chyba jest wolna. Dobra, spróbujmy ją wykręcić. Wyjdzie? Chyba wyjdzie. Jest. Mamy. Ok.
Mhm.
Wszystkie metalowe elementy najpierw odrdzewiłem w zwykłym occie spirytusowym, a później, jak widać, szczota druciana. To jest przykład. Pierwsza śruba, którą zaoksydowałem za pomocą takiej oksydy na zimno. Pierwotnie plan był taki, żeby zaczernić te śruby, czyli zabezpieczyć przed korozją za pomocą oksydy na ciepło, w sensie nawet nie oksydy, tylko zaolejowania i podgrzania. Powstaje wtedy taka ładna, szlachetna, czarna powłoka na powierzchni metalu, ale to jest dosyć pracochłonne i upierdliwe, więc postanowiłem spróbować z prostszą metodą. Zobaczmy, jak to będzie się sprawowało. Całkiem nieźle to wyszło. Chociaż spodziewałem się, że ta patyna będzie trochę szlachetniejsza, ale myślę, że naprawdę nie jest źle. Zastanawiam się tylko, czy mm, zabezpieczenie na koniec tylko przy pomocy W D czterdzieści wystarczy i czy jutro nie wróci ruda.
Jedynym brakującym elementem strugnicy była szuflada albo wsuwnica, jak określa to literatura. Szuflada zaginęła, pewnie dlatego, ponieważ wyłamana była jedna z prowadnic. Brakuje też drugiego elementu, w którym wystrugana była analogiczna prowadnica. Trzeba będzie to po prostu dorobić.
Wygląda na to, że uda się uratować tą oryginalną płaszczyznę, tą oryginalną powierzchnię, która jest e, no, pokryta patyną, która jest pokryta czymkolwiek jest pokryta. W każdym razie wygląda fajnie. I e, nie chciałbym tej powierzchni strugać. Wolałbym ją zostawić taka, w takim stanie, w jakim jest. I chyba się to uda zrobić bardzo dobrze. I po dołożeniu kolejnego elementu zaczyna to naprawdę dobrze wyglądać. W miejscu, w którym strugnica powinna być płaska, jest płaska. Tutaj są delikatne, bardzo delikatne, jak na wiek tej strugnicy i na stan, w jakim do mnie przyszła, są delikatne yy, no, nieprawidłowości, ale to wynika z, z wygięcia strugnicy w tą stronę, z wygięcia tego elementu głównie. No cóż, chyba trzeba będzie z tym żyć. Myślę, że, że będzie dobrze. Myślę, że spróbuję złożyć blat. I właśnie teraz skończyła się bateria w mikroporcie, także sorry, ale nie zarejestrowało się audio. Z tego co pamiętam, to bredziłem coś na temat skręcenia strugnicy, na razie bez kleju i, i sprawdzenia, jak będą pasowały ze sobą poszczególne elementy.
Szybka aktualizacja ze stanu blatu po skręceniu. No jest diametralna poprawa. Jest diametralna poprawa. Przede wszystkim ten blat jest e, płaski, w miarę płaski. Myślę, że nawet nadawałby się do pracy w tym stanie, w jakim jest w tej chwili. Została ta szpara, która po ściśnięciu wszystkiego ściskami no, zmniejsza się do minimum, ale nadal jest.
Tak, żebyście nie zgubili orientacji. Rozbieram strugnicę po raz ostatni i ostatecznie szykuję wszystkie elementy, które trzeba skleić do sklejenia. Uznałem również, że sposobem na naprawienie uszkodzonych wczepów skośnych w tylnym imadle będzie najpierw wyfrezowanie tych uszkodzonych, a wiadomo, kto używa frezarek. Tylko rock'n'rollowi twardziele.
Blat jest sklejony, to znaczy te elementy, które powinny być sklejone, czyli, czyli te trzy elementy są już sklejone. Jest też wstępnie skręcony. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają te śruby teraz. O, teraz to jest klasa. Nie wiem, czy widzieliście, ale wcześniej dostrugiwałem ten element, a to jest element, który jest odpowiedzialny za... To jest prowadnica szuflady po prostu. Ona była wyłamana. Postarzyłem ją trochę za pomocą specjalnego tajemniczego specyfiku. Po co to wszystko? Po to to wszystko, żeby móc wreszcie wkleić ten element. Ten element. Na samym końcu opowiem Wam trochę o samej konstrukcji i o pomysłowych patentach, które tutaj producent wstawił. Opowiem Wam też o babolach, które udało mi się zobaczyć i o rzeczach, które bym poprawił w tej strugnicy, gdybym miał robić taką albo podobną. Ale ogólnie jest to wspaniały projekt i dosyć pomysłowy, jakby to powiedzieć, i dosyć pomysłowy patent inżynierski na świetne wykorzystanie materiału. Jakby to kogoś interesowało, to używam kleju Rakol dwadzieścia pięć D. To jest żółty klej alifatyczny. Dlaczego używam tego kleju, a nie kleju skórnego, perełki, który mogliście zobaczyć na początku filmu? Coś dziwnego stało się z perełką. Albo się zepsuł, co jest mało prawdopodobne, albo, nie wiem, ja robię jakiegoś babola, co też jest mało prawdopodobne ze względu na to, że jakoś wcześniej ten problem się nie pojawiał. Muszę kupić nowy klej skórny. Ten po prostu puszcza. Sprawdziłem, zrobiłem takie testowe połączenie i on puścił. A ten element jest narażony na dosyć znaczne obciążenie, ze względu na to, że właśnie w tym miejscu strugnicy wykonuje się wszelkiego rodzaju prace takie związane z, z, z pobijaniem w dłuto, więc no tutaj to połączenie musi być naprawdę pewne. A co jak co, ale na Rakolu nigdy się nie zawiodłem.
Więc dlatego. Ale nie musicie patrzeć, jak nakładam klej, więc w tym momencie zrobimy małego timelapsa. trzy, dwa, jeden, teraz. I co, to naprawdę nie wygląda źle. Od biedy można byłoby już na niej pracować. Pokażę Wam. Ha! A co powiecie na jakieś proste połączenia? I madło już działa! Haha! Czy to oznacza, że to już koniec? O nie, tak słodko być nie może. Jest jeszcze sporo do zrobienia. Przede wszystkim kwestia tylnego imadła, przedniego również. Oczywiście to, co znajduje się za mną, to są elementy narządni i tam też jest problem do rozwiązania. Całkowicie innym zagadnieniem jest stojak, który ma kompletnie spróchniałą podstawę. Ale to jest drewno, wszystko można naprawić. Zresztą w konstrukcji stojaka wykorzystano bardzo fajne połączenie, które powinno zapobiegać kolebaniu się strugnicy w trakcie strugania i zapobiegało do momentu, w którym podstawa kompletnie nie zmurszała od stania na, przez kilkadziesiąt lat pewnie na jakimś wilgotnym podłożu, do tego oczywiście jeszcze drewnojady i tak dalej, i tak dalej. Także tym zajmiemy się w kolejnym filmie. Co jeszcze? A, i pewnie jakaś mała niespodzianka. Ale to już w kolejnym odcinku, na który już teraz serdecznie Was zapraszam. No i co? <laughs> Wróciłem. Czy tego chcecie, czy nie?